Hej, witajcie czołem po iluś tam próbach. <laughs> Wchodzimy do tej opa. I to jest zajebista mapa i od razu mówię, że to jest zajebista mapa, nie? Gra na drugie mi było właśnie. Jeszcze coś muszę... Dobra, hej, z powrotem. Wszystko dobrze mi nagrywa. Op. Kurde, chciałem coś jakiś punkt przejść, ale wygrywamy. To dobrze, jeszcze jeden punkt i wygramy. Aha, i od razu powiem, że tutaj chodzi, bo to jest taka bardzo, bardzo sławna, ale rzadka. Takie meczów są bardzo rzadkie. Tutaj chodzi, żeby przejąć wszystkie punkty, tak jak w Battlefieldzie. Tak jak zdjąć flagę, tylko walizka się po prostu zmienia i trzeba i taki pasek się ładuje. A zaraz wam pokażę, jak to się uda w ogóle zdobyć. Jaki debil. O, dobra. Miał fajne przejście, tylko nie wiem, czy teraz będę miał fajne przejście, dobra. Tu jest. Dobra. Jak to zdobędziemy, to będzie ekstra. Widzicie tą walizkę, czy taką półkę, to ja gram na modach. To jest namiot, normalnie. Jak gra się bez moda, to jest po prostu namiot. I to coś trzeba przejąć po prostu, nie? Tylko będzie to trochę trudne, bo się tam respią właśnie. Tylko jeden tam jakiś jest, mam nadzieję, że to przejmie. O kurde, teraz to my kurwa przegrywamy. A, po jakiś pedał to tam. Popraw musimy to u góry to zdobyć, a potem tamto. A to jest bardzo trudne, tutaj tyle się respi wrogów. To musi być chociaż trochę mniej. A teraz będę cały czas leżał, bo się dobrze skampili. Każdy nie wie. A, chyba wiem gdzie są. No właśnie. O, dobra, mamy to. I teraz musimy szybko zdobyć tam, no to ja to popłynę od razu, bo ja za fajną kryjówkę tylko się sobie pozwolą. Pozwalam, dobra. Tutaj najwyżej trzeba się chować, żeby... Tak jak ja właśnie sprytnie to robię. O, właśnie wygraliśmy. Kurwa, a chcę to wam pokazać, a nie, kurwa.
What the fuck? Wtyfy? Czemu mamy 0? Bo powinniśmy chociaż mieć 1. A, musimy to szybko zdobyć. O, to przy okazji wam pokażę. Jak się chociaż wejdę. Ale też trochę dziwne w SOS Patrz. O, widzicie to? I teraz nam się pełnia. To jest trochę dziwne, że nie dostaję punktów, wam pokażę. A widzicie, i dostałem punkt. Zaraz ma tylko 3. I jeszcze tamto spróbujemy przyjąć. Jak wygram, to już od razu kończymy. Ale nie wiem, jak nagrywam. Ale ja się nie boję. Ja się bardziej boję o... Tam jest. Żeby było chociaż wygrywam. To jest proste. Proste. Tak, tutaj piszę u niebieskich, że mają dwa punkty, bo mają dwa punkty przejęte. I my mamy tylko jeden punkt przejęty. Teraz będziemy mieć dwa. Trochę skomplikowane, ale fajne, fajne. Mi się właśnie takie tryby mi się najbardziej podobają. Fajne teraz. I teraz idziemy dokładnie w tamtą stronę, żeby po prostu ominąć. Ja tutaj będę sam sprawdzał. Sobie płyniemy. I na tej zasadzie to polega. No taki bardziej info to powinno być, ale dobra. To jest zagrałem w SOS Palace. Dobra. A to tak tutaj jest, to jest gra, bo mi się przejąć parę punktów. Zaraz będziemy tam. O, tam jest to jakaś górka, nie? Sobie ją ładnie ominęliśmy. Ja się boję, że oni tam się spałnią i mnie zabiją. Ale ja nie powinna być tak. Zaraz tam będziemy. Ale jesteśmy do tego blisko. A słyszycie? A ja przegłoszę. Takie krótkie serie. Trochę dziwne, a wiem o tym. Ale dobra.
Musimy tam to przejść, to już wygramy. To się rusza, co mi się zdaje. No dobra. O, już tam już widać. Widać to? Zaraz przejmiemy to. Albo wiecie co? Ja zatrzymam na chwilę i zobaczę, ile nagrywam. Zaraz będziemy. Dopiero tylko 11 minut, no to jest pół, nie 11 minut, tylko 6. Teraz powinno być 7. O no właśnie, a nie mówiłem, a nie mówiłem, a nie mówiłem. I headshot, dobra. Sobie nie mogę. Trochę dziwne. Jestem... I ktoś tu jest. Właśnie o tym mówiłem. Że można zrobić takie bubugi. Albo ja się oddalę i znowu tam podlecę. A tyle teraz? Nie, nie mogę. Naprawdę nie mogę. Coś się zepsuło. Nie wiem. Kurwa, ale... Nie mogę przecież... A jak napiszę, że jest tylko pół punktu, to kurwa mnie zabiją, kurwa. A bo to jest nasz punkt. Tylko są jakieś lagi, ale... Nie. To nie nasz punkt. Co za tych tam bije? Ale seria, kurwa. Ajajaj. Znowu napiszę.
Chyba dobrze napisałem, ale nie jestem pewny. Jak już mówiłem, nie jestem dobry z angielskiego. Jakieś lagi, nie? Ja się lubię schowam. Kurwa, ale się schowałem. Ale będą do mnie pójść jak debile. Ale naprawdę nie mogę przyjąć punktu. Wytyfy. Dobra, no to ja powrócę i jak będę już mógł przyjąć punkt. Hej, witajcie. Okazało się, że serwer się no po prostu zepsuł i nie może teraz przyjąć punktu. I pomyślałem, że na dzisiaj skończę to i będzie wszystko ok. Oto pacha i na razie. Pa!